Dzień dobry moi drodzy i wracamy do Miedzianego Lasu. Kolejny odcinek Operencia The Stolen Sun przed nami. Dobra. Teraz tak, trzeba przetworzyć miedź, yy, ale nie mamy jakby tej kombinacji, prawda? Więc jeszcze, jeszcze kilka miejsc, których tutaj nie zwiedziliśmy. Mianowicie trzeba by się wybrać pod ziemię tutaj. I zaraz to zrobimy. Czy są tu jeszcze jakieś skrzynie? Wszystkie znalezione, okej. Hmm. Damy się. Tylko czy dobrze idę? Dobrze idę. Chyba tak. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tu, tu, tu. Dobrze. Albo i źle. Teraz nie wiem, bo naprawdę te załuki są takie triki. Tutaj. Troszeczkę okrężną drogą, ale damy radę. Trafimy. Teraz muszę iść tu. <laughs> Tutaj, chyba w prawo, w lewo, w prawo, tak? Nie. Ale zaraz. Tu, a, tutaj brałem gałązkę. Dobra, jest złamana już. Tutaj. To maszyneria. To jeszcze wstecz. Jeszcze jedną przecznicę dalej, właśnie. Tu będzie zejście zaraz podziemka. Tu, bo tu już wszystko było chyba zbadane. Przynajmniej tak. I muzyka się świetna zrobiła. To ognisko było już odblokowane. Teraz odblokowane dopiero. Widzicie? Przedtem nie odblokowałem tego ogniska. Tak, idę w dobrym kierunku. Tak, i to są te podziemia, których jeszcze nie zbadałem. I właśnie, tam było to, ale najpierw chcieliśmy pójść tutaj, tylko tak, właśnie. Walka. Gonimy tę muchę. Mamy was. trzydzieści cztery pięćdziesiąt powinno zadać. Ile to zada? dwadzieścia jeden. Dlaczego? One mają takie obronę? Czy o co tu właśnie chodzi? Dobra, zadajmy śnieżycę. Atakujcie go. Jego mieli, ale to chyba jest na fizyczne ataki? Nie wiem dlaczego. To było dziwne. Dobra. Kto ma najwięcej zdrowia? Ty. Zapomniałem, wy jesteście niewrażliwi na to. Dobra. To źle to zrobiłem.
Okej, okay, tego? To bolało. Fizyczne to też będzie spoko. Fizyczne to naprawdę jest dla nich spoko. Po tobie. Zadasz trzem. Strzel po prostu w tego. Okej, i teraz tak. Ty możesz uzdrowić. Ty odpocznij. A też mogłem uzdrowić. Ty odpocznij. Ty odpocznij. Mamy to. Page. Szansa na kontratak trzydzieści procent. Już jest drugi taki. Łuk łowiecki. Sebastian. Ale ty masz łuk reka. To na pewno jest lepsze, ale zobaczmy. Obrażenia ma ogromne. trzy do osiemnastu, ty ma dwa... A nie. Łuk reka trzy siedem. Jak założysz ten. Bonus do obrażeń fizycznych. Przy trzech to się chyba nie opłaca. To będzie dobre, jakby miał cztery przedmioty, prawda? Zaraz, jak to jest wtedy? Muszę mieć wszystkie, tak? Dobra, na razie załóżmy ten łuk łowiecki. Zobaczymy, czy to będzie lepsze. To on będzie rzeczywiście zadawał lepsze obrażenia. Bo jak on nie trafia tych krytyków, to to jest takie... No nawet jak trafia, to te obrażenia nie są zbyt duże. Dobra, teraz tutaj.
I see four locked doors in a row. Someone really didn't want outsiders like us in here.
The note we found referenced the four elements: fire, earth, water, and air.
Ale mamy te klucze.
Maybe there's a connection.
Już nie mam dwóch. Trzeba znaleźć klucz. Dobra, dwa znalazłem. Fire, water, earth. Czyli ja znalazłem chyba... Teraz jest ogień, nie? Tam coś jest. Aha, one jeżdżą sobie. Strzelają. Nie mogę nawet stanąć tu. Dopiero coś zrobić, nie? Zastanówmy się.
Dobra, ale nawet nie jestem w stanie stanąć tak na równi, żeby to... Ne. To ewidentnie coś, coś działa, nie? Dobra. Wiecie co? No, trzeba znaleźć resztę kluczy na razie. Bo ty, takowych nie znaleźliśmy. Więc wracamy. Kluczy do piwnicy mam dwa. Cztery żywioły, dokładnie, miały być. Dobra, chodźmy jeszcze tutaj. Okej. Tam było zamknięte też. Dobra. Przeczytajmy te notatki. Miedziany las. Nie dialogi, a notatki. Chciałem. To są notatki? Przedmioty, lokalizacje kompanii. Notatka od Kowela z Operencia. Zgodnie ze wskazaniami ukryłem cztery klucze. Dobra, każdy żywioł został odpowiednio zabezpieczony, nawiązując do żywiołu, który reprezentuje. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego przekazał mi swoje instrukcje. Przekraczam progi mojego pałacu. Jedni będą szukać złości, inni miłości. Czy ktoś powiedział już, dobra. Odnaleźć muszą cztery klucze. Jeśli pytasz ile, jedne z przodu, drugie w, jedne z przodu, drugie w tyle. Niektóre dość nisko, inne znacznie wyżej. Wydaje mi się, że po prostu jeden będzie tu, tu. Ja nie pamiętam, gdzie dokładnie je zdobywałem wtedy, ale tak. Musimy jeszcze raz się przejść po tych, tych granicznych, które... O, zaskoczyłem. Mam to ognisko odblokowane, mam. A, na mapce pokazuje się, jak jest odblokowane. Tu była ta. Jedne z przodu, inne dobra. Czyli tu takie wchodzenie na górę. Nie wiem, czy to chodzi o podziemie i ten, ale tak. Tutaj mamy ten zamek, do którego nie wejdę. Bo mnie nie, nie chce wpuścić. Dobra. Przejdę się po tych krawędziach. To niestety wygląda tak samo. Dobra. Dwa klucze mam, ale teraz pytanie.
Skrzynia wykopana tutaj. Dobra. Wejdźmy na górę. Tu mogła być ukryta ta. Pamiętam, że gdzieś tutaj podnosiłem coś. Możliwe to był klucz do piwnicy. Wydaje mi się, że tam na dole coś trzeba zrobić, tylko co? Albo najpierw trzeba będzie poradzić sobie z nie tyle kluczami, tylko tą maszyną i przetopić to, nie? Bo tego też nie otworzę, bo tu potrzebny jest klucz.
This looks just like the lock to Hador's castle.
No. Także tego nie otworzę. Tylko przebiegnę tutaj. Dobra, to trzeba ominąć. Już nic nie ma. Tutaj. O, jest jeszcze jedno miejsce, które chyba nie byłem. Tak. Złamany miecz Voltrunus. Legenda mówi, że kto dzierży, ten może kontrolować wszystkie wody. Szkoda, że jest zniszczony. O. Pomniejsza księga błyskawic. Dobra. Ciekawe. Dobra, czyli tutaj już mnie nie było. To jest bardzo rozległa lokacja. Teraz tak, tutaj wszędzie już byłem. Pozostaje mi chyba nic innego jak zejść jednak tam na dół, co? Tak, dwa na górze zdobyte, teraz trzeba zdobyć dwa na dole. Dobra, schodzimy do piwnicy. Skoro tak powiedzieli, dwa na górze, dwa na dole, to teraz zostało mi już tam. Dobra. Tak. Raz. Tutaj. Dobra, schodzimy w dół. I teraz. Tu bym się rozejrzał jeszcze. Tutaj nawet. Nie tyle też tam, to tutaj zszedł. A żeby zejść tam, trzeba tędy, bo jeszcze tutaj też nie chodziłem jakoś bardzo, nie? A tu też może być sporo fajnych, ciekawych rzeczy. Dobra. I właśnie o co chodzi z tym? To to zejście też nie jest tutaj po nic.
Wodę coś nie? Dobra. Tam jest coś zielonego jeszcze. Tam bym poszedł. Patrzcie, tutaj też jest. Może się woda później obniży. Tam byłem, bo jest otwarta skrzynia. Może się woda później obniży. A to by było w sumie ciekawe. To jest z tym piecem już nic nie zrobimy. Dobra. Wolę się upewnić, że niczego nie... O! To ognisko chyba nie jest odblokowane. A jest, dobra. Tak czy nie? Je, odblokowałem je teraz, niedawno, dobra. Tak, bo tu jest zejście w dół. Tak, dobra, no to musimy, tu jest, w takim razie nie ma już nic. Oj, to też mnie ciekawi, jak tam wejść, nie? Jakby... A, od tych drzwi. Zamknięte miedziane drzwi. Dobra, one są, to są zamknięte miedziane drzwi. Te, które otwarliśmy dwie. Dwa klucze dopiero. A trzeba kilka zdobyć. No dobra, o co tu chodzi? No, tego nie ogarniam, bo tu się coś świeci, fakt, ale... Co ja mogę z tym zrobić? Oho, chyba będzie, coś czuję, że będzie błądzenie. Błądzę we mgle. Gęstej jak but. Hmm. Była skrzynia, a to? Światło robi, tak? Okej.
Tu drzwi zamknięte, tam drzwi zamknięte. I jeszcze te dwa klucze mogłem mieć. Dwa klucze do piwnicy jeszcze, nie? To jest już wyjście z piwnicy. Hmm. Ciekawe. Dobra, co ja zrobię tutaj małe cięcie i połażę trochę, bo nie ma sensu, żebym nagrywał wam takie coś. No po prostu do zobaczenia za chwilę, mam nadzieję. Ach, nie wiem, moi drodzy, pochodziłem tutaj troszeczkę i nic nie ma, żadnych sekretów, niczego nie znalazłem. Po prostu wróćmy do miejsca, co możemy zrobić. Na pewno mamy miedź i możemy przepalić. Ten piec trzeba jakoś rozkminić, tylko no nie ma nigdzie żadnej kartki. Przeczytałem trochę rzeczy, gdzie to jest? Gdzie był ten piec w ogóle? To było to? Przetwórz miedź. No właśnie, zamknięte miedziane drzwi, nie o to chodzi. A, to było to. Tutaj. I wróćmy się. Tak, bo obok była skrzynka. E, tak, tutaj. Dobra. Wróćmy się do tego... What? A. Proszę. Tędy można przejść. Dobra. E, wróćmy się... Nic, myślałem. I trzeba rozkminić ten piec. Jeszcze tylko tak. Nic tu na pewno nie ma. Dobra, będziemy go rozkminiać. Co my tu mamy? Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Jak kostki, prawda? Jak kostki. Tu mam pięć, cztery. Mhm, czyli piętnaście. Tu też jest piętnaście? Tak, też jest piętnaście i tu też jest piętnaście. To mamy jakąś kucie, czyli jakieś coś manualne, prąd i jakaś magia, nie? To jest jakoś połączone dziwnie. W sensie, że to jest trzecie, to jest pierwsze i ten. Okej. To trzy razy, tak? Jeszcze raz. Dwa, trzy. To dwa razy. Okej, to Jezu, to trzy, to dwa. A to ile razy? Raz, trzy, cztery, pięć.
Tak? Dobra, teraz sprawdźmy, czy to na pewno dwa. Raz, dwa. A to trzy. Czyli to trzy było. Trzy. To nie, to to. No nie, no dobra, to jest to. Dobra, okej. Okay.
Excellent.
Dobra.
This machine should now be in full working order.
Myślałem, że muszę znaleźć jakąś tą. Dobra, mamy to. Jest okej. <laughs> Myślałem, że trzeba coś zdobyć innego. W pożądalu. Umieść przedmiot. Aha.
Everything is in place. We need to adjust the dials once more.
Aha, zmieniły się. Raz, dwa, trzy, to dwa. To cztery. To dwa. I to ile razy? Raz.
Well done. I do believe we have this now.
Dobra. Dobra, i teraz trzeba będzie pójść do pieca, to znaczy tego drugiego i wykuć to, nie? Do formy to przelać. Sprawdźmy.
Whoa, that's really heavy. Here you go, Meze. Uh, got it.
<laughs> Dobra, przed stop miedź jest zrobione. Mamy to zadanie rozpoczęcie. Stop, stop miedź. Dobra, teraz trzeba stopić i to się szło. Tam pod ziemią był ten kowal? Czy jest tu jeszcze jakiś inny? Żeby stopić, chyba pod ziemią był ten kowal. Tylko że tam nie było nic do klikania, nie? I mi roz, rozdrobniło to. Teraz. Teraz tak, zadania, stop miedź. Będziesz potrzebować... Tak, to jest to pod ziemią. Nie. Znaczy, nie widziałem takiego pomieszczenia, ale to widać, że to jest pod ziemią. Albo? To jest to, co... Było takie przed chwilą, w tamtym odcinku, znaczy w tym odcinku, bo to było przed ten. Eee, byliśmy w takim pomieszczeniu. Z której strony to było tu? Do lawy trzeba dojść, nie? Czyli tutaj w dół. Jest lawa. Tutaj taki piecyk był. O, właśnie to. To nie jest to? Nie, no to nie. To nie jest to. Trzeba znaleźć coś innego, dobra.
Może tu trzeba będzie to ostudzić. A proszę, po to jest ta woda, co? Hmm. Dobra, ale czy było tu takie pomieszczenie? Czy było coś, że potem klikałem i oni najpierw mówili, że musi być coś tam, zanim coś tam, nie? Że nie, że nie mam narzędzi jakby do tego. I nie mam miedzi. To coś takiego było. My tu też może być lawa, nie? To nie musi być pod ziemią. Będę się tu trochę gubił pewnie, co? Dobra, tu jest to. To jest nawet jakoś narysowane, to urządzenie. Tu jest ten domek. Tu. Dobra, cały czas na prawo trzeba się dostać. Na prawy górny róg mapy. Dobrze. Ej. Nie da się. A to by było ciekawe, jakby się... Dobra. Chyba już o to chodzi? Na prawy górny róg? O, tak, tak średnio bym powiedział. Tutaj. A zaraz. Jeszcze mapy nie odkryłem. Wszystkie zostały. Ale tak mi wyglądało na miejsce ze skrzynią. Trzeba przyznać. To tak to właśnie wyglądało. Dobra. Tutaj. Tu byliśmy na początku. Ale nie byliśmy z tej strony. Dobra. O, proszę. Dobra. To jest tak. To jest to miejsce. Tu byliśmy, bo tu skrzynię braliśmy. No. Dobrze. To było napisane, że coś muszą być te same numerki gdzieś, nie? Znajdź pięć miedzianych gałązek. Przetwórz miedź. Przetwór, przetop miedź przy odpowiedniej temperaturze. Użyj formy, schłoj, wy, schłodź wyrób. Dobra. Hmm. To musi być tyle samo co tu, tak? dziesięć. dwadzieścia jeden.
Um. A gdzieś było, coś było o tym napisane. Ktoś coś o tym mówił, czy gdzieś... Odnaleźć muszą cztery klucze. Dobra. Przekroczą, muszą zdobyć moje uznanie, więc im powiem szermierkę i umysłu wytężanie. Jeśli pytasz ile, jedne z przodu, drugie w tyle, dobra. Hmm. Ale właśnie. Przetwórz miedź. To już mam. Coś, ale oni coś wspominali, że coś będzie... I teraz mamy zero na przykład. O co chodzi? Jest zero. Chyba wiem, o co może chodzić. Dobra. Nie wiem, o co tu może chodzić. dwadzieścia trzy. Nie wiem, co ja zrobiłem. Widziałem, że te dwadzieścia trzy jest zielone, ale dlaczego i co?
We have our molten copper. We need only a mold to create the key.
Forma.
Am I the only one amazed that Chiller simply reached inside to grab the copper with no regard for scorching heat? A star from the heavens walks amongst us indeed.
Okej, nie było przetłumaczone w ogóle, widzieliście? Nie było przetłumaczone. E, dobra, przetwórz miedź i teraz znajdź pięć... Dobra, stop miedź. Już wiemy. Mm. Quest. E, odnajdź formę. Będziesz musiał odnaleźć kilka kluczy i otworzyć jedne drzwi, by stworzyć ten wspaniały klucz do wyjątkowych wrót. Może również pasować do kilku innych podobnych, jakie widziałeś. Trzeba odnaleźć formę teraz klucza. No dobra, moi drodzy, ale na tym sobie skończymy ten odcinek. Tam zrobię małe cięcie pewnie, więc nie wiem, ile on będzie trwał, ale wydaje mi się, że on już koło pół godziny ma, więc w tym momencie się z wami pożegnam. W następnym lecimy szukać formy do klucza i otwieramy drzwi. Także do zobaczenia. Cześć!